Do lewy sześć. pięćdziesiąt, dziurawa partia. Prawy pięć i lewy pięć, pięćdziesiąt. Prawy sześć, sto pięćdziesiąt. Lewy cztery, może syf. osiemdziesiąt, prawy sześć i szykana od lewej. Syfek.
Jest okejka.
Do uwaga, prawy pięć szczytem hopa. trzydzieści. Lewy pięć przytnij. I szczyt prawą sto dwadzieścia prostój. Szczyt lewą do lewy pięć syfek. I prawy cztery plus przez most odciąża. trzydzieści. Lewy pięć i prawy jeden syfek zahacz. dwadzieścia, szczyt lewą pięćdziesiąt. Prawy sześć osiemdziesiąt prostój.
Nie wiadomo, co będzie dalej.
Prawy trzy plus syfek może przytnij. I lewy pięć szczytem pięćdziesiąt. I lewy trzy plus i prawy trzy plus długi przytul. trzydzieści, lewy pięć szczytem pięćdziesiąt. Lewy sześć szczytem sto trzydzieści. pięćdziesiąt, prawy sześć długi szczytem meta, szczyt pięćdziesiąt.